Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku Collection Booka. Kolejnym, ale już przedostatnim, bo tak ustaliliśmy z Lachem. Będzie to przedostatni, a w niedzielę ostatni odcinek pokazujący składy, jak uda nam się zdobyć. Więcej już na paczki nie wydamy, a tylko będziemy grać mecze o zawodników. Tak, zobaczymy, ile ich będzie, to jeszcze jest do obgadania. No ale na dzisiaj 7 paczek, otwórzmy, zobaczmy, czy mamy troszkę szczęścia, czy też nie. Także pierwsza paczka, znaczy pierwsza paczka, to zgadza się, w poprzednim odcinku trafiliśmy Lewandowskiego, całkiem niezłe otwieranie w takim razie. A tutaj trafiamy kogoś do składu hiszpańskiego, obrońcę z Argentyny, ale to nie są jakieś wybitne niestety postacie, które mogłyby mi w jakikolwiek sposób pomóc. Okej, druga paczka przed nami, no to otwórzmy tą drugą paczkę, jak mówiłem. No i zobaczmy, czy kogoś trafimy. Uwaga, El Shaarawy. El Shaarawy i El Kolorowy. I El Shaarawy daje nam na niego! Daje nam na niego świetne trafienie. Nie wiem, ile teraz na nie jest warty, niedużo, ale do Portugalii przyda się wręcz idealnie. I Marquinhosa z Brazylii jako obrońcę. Obrońców mi w Brazylii brakowało, także tym bardziej cieszę się, że do nas trafia. Jeżeli tylko jeszcze do tego na niego by Ronaldo się trafił, to by było. No ale tak czy inaczej, i tak super trafienie, więc jestem jak najbardziej zadowolony. Czas na trzecią paczkę, czyli Messi przed nami. Messi, Leo Messi. No i uwaga. I trafiamy kogo? Trafiamy Lavezziego! Wow, ile teraz Lavezzi jest warty? Argentyna, wow. Czekajcie. Muszę powiedzieć, że jedno z najlepszych otwierań na razie. 29, ale tutaj nikt nie chce tego kupić. Około 30 tysięcy się waha. Wydaje mi się, że tak 28 tysięcy. O, nie, 28 tutaj jest, nikt go nie chce. 27,5 jest ktoś na licytacji, więc to jest cena, za którą można by go sprzedać. No ale i tak wiadomo, on idzie do naszego klubu. Super trafienie, tak samo jak Nani. Jestem jak najbardziej zadowolony. Jak na razie z tego otwierania paczek, znaczy już jestem zadowolony z tego otwierania paczek, a co dopiero będzie? Zobaczymy. To było trzecie. No i czwarta paczka przed nami. Jeżeli tutaj jeszcze w tym otwieraniu kogoś trafię, to uznam zdecydowanie, że EA postanowiło nas zatrzymać. <laughs> Niemniej jednak czwarta paczka przed nami, Alaba. Tym razem i Nzozi, nie. Chyba jednak nie. Ile duplikatów. No ale mamy też bramkarza z Holandii. No dobra, piąta paczka przed nami, także Vidal. Pokaż nam, kogo ty jesteś nam w stanie dać. Naprawdę, od paczki od El Shaarawy'ego oraz... Tylko kto właśnie tam trafił nam na niego? Tego nie pamiętam. Tak czy inaczej, teraz trafiamy Zanetti! No może nie jest to... On jest teraz na pomocy? On nie był obrońcą?
No to może mi się wydawało, wybaczcie, ale ten człowiek ma 73 rok urodzenia i nadal gra w piłkę nożną, ma 77 overall i jest złotą świecącą kartą. Wow, naprawdę. I statystyki ma naprawdę dobre. Naprawdę, naprawdę dobre. Tak czy inaczej, no nie jestem jakoś mega zadowolony z tej paczki, ale może być. No i szósta paczka przed nami, o ile się nie pomyliłem w liczeniu. No i Cahill. Kogo ty nam dasz? Kogo ty nam dasz, Cahill? Uwaga. Carlos Martin. Ale mamy też Prieto, niestety... O, finisher. Całkiem miło, reszta niestety nie jest za bardzo nam potrzebna. No i ostatnia paczka przed nami, Alaba. Tym razem mamy już tak na niego, Lavezziego w tym otwieraniu paczek, więc jestem jak najbardziej zadowolony, bo chyba nawet jakby po dodaniu tego wszystkiego wyszłoby, że jestem na plusie, więc to w Collection Booku jest tak niespodziewane. Bonera niestety nie jest nikim wybitnym, tutaj też raczej on za dużo nie chodzi. No ale mamy strój Brightonu na przykład. No dobra. Muszę powiedzieć, że i tak jestem naprawdę zadowolony z tego, kogo trafiliśmy. Nani, Lavezzi to są nasi dwaj najbardziej tacy cenni zawodnicy z dzisiejszego otwierania, więc chyba muszę powiedzieć, że jest to najlepsze otwieranie w Collection Book, jakie kiedykolwiek miałem. No i jestem z tego naprawdę zadowolony. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo za ten 24 odcinek, no i widzimy się już za niedługo, przepraszam, 23 odcinek, 24 już jutro. Trzymajcie się, na razie.